Hej, tutaj MrNiqraz, dzisiaj ze mną jest.
Mateda siema.
No tak, i dzisiaj gramy na...
Nie, ty powiedz.
<laughs> na Hide and Seeku. Dobra. Ej, chodź, chodź tu, chodź, stój przy wyjściu, stój przy wyjściu, przy spawnie. Ale gdzie jesteś?
Nie. Ja uciekam. Chodzę drabinkami tymi do góry.
Dobra. Gdzie po prawej?
Po lewej.
Po lewej? No, matko.
Ej, tu są skrzynki. Dobra kampa.
O, to ty?
O, mam kampę fajną.
Weź się przycisz, człowieku.
Mam fajną kampę.
Nie, nie doskoczyłem, dobra. Weź się przycisz, ale ci.
No nie.
Tak.
Tak.
Dobra.
Ale mam fajną kampę.
Dobra. Ja tutaj sobie znajdę.
Co za matedan? Spadłem z niej.
<laughs> O kurde!
Fajna mapa.
Przed chwilą przebiegłem przed jakiemuś kolesiowi przed twarzą. Ej, w ogóle mam tak skrzynkę do połowy twarzy, nie? Tak wiesz, tak w matedanowy sposób.
Czyli wylatuje ci mózg.
Nie, w tej skrzynce mam mózg.
Mm.
<laughs> Dobra.
Ja mam wędr sześć.
Ja tu będę biegał przez całą mapę.
Mam najlepszą kampę, jaką masz.
Wow, ej, tutaj zawsze jest tak mało, kurde.
Jak jesteś skrzynką, to możesz tu być o mnie i będziesz miał tak samo. Tak samo fajną. Chcesz kordy?
Ale gdzie ty jesteś?
sto dwa na dziewięćdziesiąt trzy.
Ale to nie...
Tu musisz wejść tymi drabinkami, jak się wychodzi sam.
No tak, fajnie. Lol. No dobra. Wszedłem. Ty jesteś po tej stronie, czy po tej gdzie liście, czy co?
Nice.
O, siema, jak ty tam doskoczyłeś?
Ty jesteś drewnem?
No, i... jestem drewnem? Nie, jestem skrzynką.
Drewnem.
Jak ty tam doskoczyłeś, Matedan?
No normalnie, ale ty tu nie wejdziesz.
Dlaczego?
Bo ja tu mogę.
Ja się nie mogę, ja bym się...
Wiesz, że jesteś drewnem.
Nie jestem, mam chesta w ręce.
Jesteś drewnem.
Nie jestem drewnem.
No to czemu ja widzę u ciebie drewno? No.
No bo masz drewniany mózg.
Teraz przyszły liście obok, widzisz?
No, widzę. Przyszły liście.
O, teraz jesteś skrzynką.
No, <laughs> no matko, weź. No bo pewnie, pewnie nie ma takiej, nie da się zrobić ruszającej się skrzynki. W ogóle patrzę, jaki tutaj ładny krajobraz mamy. Jakiś taki...
Idę spać.
No tak. Chodź, gdzieś pójdziemy stąd, chodź.
Nie, tu jest fajne.
No nie, no chodź. <laughs> Dlaczego jest fajne?
Czekaj.
Bo masz tam to drewno?
<laughs> No masz tam drewno obok siebie. Też byłeś drewnem.
Nie mam.
No to się ruszyłeś i byłeś drewnem. Czy się jest drewnem? A tu w ogóle są... A tu są statki jakieś w ogóle, nie wiem co to jest.
Ja chcę wygrać.
Chodź, czekaj, zaraz jak zostanie...
Czekaj, idę na YouTube'a.
Jak zostanie dwie minuty, to idziemy na typów, chodź.
Ach.
O, idzie tu, idzie tu, idzie tu, kurde.
Niech se idą.
Zrzuci. Ej, ich tu można zrzucać. Na ten idą tu.
Idą, idą. Nic nie idą.
No idą!
<laughs>
Idzie tu!
Widzę, widzę! <laughs> Ej, Sleda.
Frajer.
Nie. Tomasz.
Próbuję tam do ciebie. O kurde, dobra. O kurde, o kurde, o kurde. Uciekam, widzisz jak oram?
<laughs>
Wszyscy mnie gonią! Helikopter w, helikopter w ogniu. Wbijam na te drabinki.
Dawaj knoka ich, dwóch masz.
No knoknę ich.
<laughs> Obok mnie przeleciał.
T T Power! <laughs> dziewięćdziesiąt sekund, zdedam.
<laughs> Niestety,
Zdedam na pewno. Patrz ile typów tu przychodzi.
ja... <laughs>
O kurde! Dwa se zdedam. O.
I daj mi wygrać.
Jak ty żeś tam wskoczył? Ja też chcę.
No daj mi wygrać.
No dam ci wygrać, nie pójdę, nie zabiję cię. Chyba. I tak zanim stąd wyjdę, to... <laughs> Ale było, no.
No ten typ się na mnie patrzy.
No wiem, to też stoi tam i się tak awczy i się patrzy. Popatrzony.
No ja laga. Co to jest dom?
Lol, gdzie my jesteśmy? Dobra, jestem.
Epic Meister.
Co?
Epic Meister. <laughs>
Pikny, co? A ja tu, o, tu jest to cały czas. Dobra, szukam jakiegoś nowego miejsca.
Nie.
Spadłem. dwadzieścia sekund mamy.
Cofka.
Nie cofka, żadna cofka, cicho. Chodź się tu gdzieś schowamy, ja jestem flower potem. Ciekawe, czy ludzie już ogarnęli, że tu się da skampić, co?
Też jestem flower.
Albo na tego bacona wskoczyć. Albo tu, o.
Jakiś Polak jest tym właśnie
Polaczek. <laughs>
mistrzem.
Jestem doniczką, mam na głowie... Ej, coś mam jednak na głowie, patrz. Widać, że coś mam na głowie.
Gdzie ty jesteś? Ja jestem tu w tej kampie.
Dobra. Nic nie mam na głowie, super. Czekaj, muszę się zamienić w flower pota. Dobra, dobra, jestem, no.
Dobra, kolejna wygrana arena.
Dlaczego? A co ty masz te kampy jakieś takie swoje dziwne? Najlepiej się skamp- najlepiej się skampić na samym środku mapy, nikt cię nie znajdzie.
Co?
Skamp się dyniami pomiędzy crafting, dynią pomiędzy...
No co za frajer.
Znalazł cię już ktoś?
Nie.
Skamp się dynią pomiędzy crafting table. Tylko nie idź teraz na mój kanał.
Ale taki, taki, no...
Gramy sobie, Matedan, Matedan się nudzi, idzie oglądać moje filmy.
Ogarnij to, kurde.
Co? No co ja?
No bo taki typek nagrywał coś takiego, znaczy streamował i tego nie dał do tych,
No ale co? Mów wyraźnie. Czych.
do archiwum.
I? My też nie dali.
Ja sobie tego nie obejrzę.
Trzeba było nagrywać live'a. Przecież live'y się nagrywa. O, tu jest to, a nie, tu się da. Dobra. Można, a dobra. O, mamy wooden sword. Dawaj ich tu, cheatujemy. Oni będą myśleć, że my jesteśmy...
Nie.
A tu się dało... Y...
Ej, ten typek to jest jakiś no skill.
Kto? Jaki no skills?
Snoro.
Jaki snoro? A, a co on robi?
Idę spać.
<gasps> Matko, spadłem prawie. Wow.
Ej, widzisz mnie?
Nie widzę cię, gdzie jesteś?
Jestem tu w tym fajnym płotku takim.
Ej! Jakie lagi? Też takie coś masz? W jakim płotku? Gdzie? Na dole, na górze?
Patrz, teraz podejdę do ciebie, widzisz?
No, siema.
Chodź.
Po co? A gdzie ty tam? A co się dzieje, jak się w ten płotek zamieniasz? Ja sprawdzę. Tylko nie widzę na tym, na Optifine. Znaczy, no nie mam Optifine.
Patrz.
Co?
Zamieniłem się.
No widzę, widzę.
Ej, ten bloczek zniknął i się nie pojawił. Zniszczyłem kuboid.
Jak zniszczyłeś kuboid? Jak zniszczyłeś kuboid?
O, zniszczyłem płotek.
No wiem, no bo da się tak zamieniać. Dało się tak wychodzić, dało się tak przecież wychodzić z areny, nie?
Jak mi się spać.
Bugowałeś i wychodziłeś z areny.
Żółwik. A nie, to, to, to ten, jak on ma?
A co ty myślałeś?
E, Karol Lew. E...
Co? <laughs> Godzina dwudziesta, za późno dla Matedana.
Mhm.
Mów tak, jakbyś nie miał problemów z oddychaniem, proszę cię.
Co mówiłeś?
No nikt tu nie przychodzi, patrz nawet... No co ty? Matedan! Nie wydawaj takich, dobra.
Drapałem się po mikrofonie i zdrapałem jakąś starą zupę.
Przestań, przestań.
Czekaj, ściągnę słuchawki na chwilę.
No super. Matedan nie ma co robić.
Muszę wyprać tą piankę na mikrofonie.
Jak wyprać? Jak ty czyści? Już sobie wyobrażam sobie, dlaczego Matedan, Matedanowi się tak psują komputery, bo dla niego czyszczenie dysku to jest wrzucenie go do pralki.
To błąd.
<laughs> Naprawdę.
Na serio.
Wyprawa tak. Jakiś Cookie Monster. Patrz, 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 patrz.
Gdzie Turbo Tomasz?
Patrz, idzie do mnie, idzie do mnie ten Cookie Monster.
Kurde. Nie mogę żadnego schitować, bo nie ogarniają życia.
Patrz, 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 idzie do mnie.
Dawaj jego ten. No chodź tu. <laughs> Do...
Sp-
Do tego klepią zaraz deda. Ej, dostałem! Nie, pomóż!
Helpam! Zdedaliśmy go, dawaj, dawaj, chodź tu.
Nice!
Chodź się zamieniamy w te.
Okej, zaraz idę.
No nie! Nie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, uciekam. Zabili mnie. Dobra.
<laughs>
Nie, ej, <laughs> dlaczego? Dobra. Za dużo ich naraz. Mają sojusze.
Gdyby on mnie nie klepnął, kurczaczek.
A nie wiem, czy ty grałeś na Hide and Seeku z modyfikacjami grałeś?
Nie gram na wolcie.
Nie na Wolcie. Na tym, na tym był hide...
Dobra, już, już, już. Ci.
<laughs> Był Hide and Seek z modyfikacjami, gdzie były jakieś... gdzie się rzucało bombę atomową i <laughs> rozwalałeś całą mapę.
Ej, dead out, dead out, dead out. Free kill, free kill, free kill. Knockback dziesięć.
Gdzie?
Nice.
Dobra. Tu jest ta are, arenka.
Ej, tu działa X-ray tu? Znaczy radar?
O, ty, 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 ty.
Ej, radar wykryje tu graczy?
No, nie próbowałem. No pewnie tak.
Ja spróbuję. Co ma Tedan? Czemu ja się wyświetliłem na końcu? A, że jestem pro, okej.
Bo jesteś pięć. Ma ten pięć. Na, jako piąty. Dobra. Jak zawsze giniemy tuż przed końcem. Ten już chyba jest koniec, nie? Ej, stój tu, stój tu, żebyśmy poszli razem.
Jestem socjantem.
Ki-, czy... To chodź, chodź za skrzynką, chodź za skrzynką, jestem na łóżku.
No.
No to chodź za mną. Idziemy na ten statek. Ej, dlaczego tu jest lód?
Zlagowałeś. A się zlagowałeś.
Tu nie było lodu. Ladu.
Brunet, co?
<laughs> Nic, nic.
No cofka Lumix!
Ej, no zrzuciło mnie.
Cofka Megabuster.
<laughs>
No!
No co? Ej, też lak. O, o.
Napiszę tak jak co Lumix miał.
No weź, no przy...
Nie, nie tak? O tak.
No.
Nie jest. Co? No przez. Co wy? No gdzie? Gdzie się robisz? Weź te twarze swoje.
Valid location to go solid blog. Na twój kanał z
Nie.
Ej, w ogóle czym się zmniejsza albo powiększa? A dobra, już mam problem.
Co? Co ci się zmniejsza? Co ci się zmniejsza? Albo powiększa.
No wszystko.
<laughs> Matyna się kurczy.
A tak w ogóle to niedługo, niedługo, niedługo otwieramy serwer.
Będziesz tak, taki jak na tym modzie, co?
No.
No weź.
Ej, ogarnij, to ktoś do mnie pisał na Skype'ie i mam Mozilla Firefox pod Skype'a. Mi się zbugowało.
Co? W ogóle Matedan, Matedan włącza Mozilla Firefox tutaj na połowę ekranu jakieś awans i odliczanie trzy, dwa, jeden do wyłączenia komputera i nagrywamy odcinek, <laughs> super.
Ktoś do mnie pisze.
Avast zwykle chyba odliczał od dwudziestu, ale spoko. Tam siedemnaście sekund róż. Ej, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Nie mamy mieczy.
Ale ja nie mam miecza.
No ja też nie mam.
<laughs>
Ale ja nie trafię. Idzie tu!
A co to jest?
Idzie tu! Weź, dawaj. Chodź stąd, skaczemy albo nie wiem co.
No ja chcę miecza, dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ile u nas tu jest?
Skaczę, skaczę.
Patrz, ile... No chodź tu, tu było jeszcze kowadło jedno.
<laughs> Żyjesz? Ja miałem dwa serduszka. Trzy hity i nie żyjesz. Jest, jest.
Daj.
Ja nadal jestem na hita. Czemu ty jest tu? Ja cię biję. Czemu ty tak dziwnie stoisz?
Jakie?
Po co, po co się ukrywać? Najlepiej wywalić się na, na środek, żeby cię każdy zobaczył, nie? Matedan. Pewnie teraz ogląda jeden z...
Patrz.
Pewnie teraz ogląda jakiś mój film. Patrz, mogę nad tobie stanąć. Chodź tu, odejdź stąd, odejdź stąd, biją cię, będą cię bić. Fuck.
Lolzi!
Skacz stąd, skacz, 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 skacz.
Nie.
Biegniesz?
Nie.
Lololololololol.
Jeden. LOL! Jak poleciał! Dobra, ja out.
Też oraut.
Sprint!
<laughs> Ej, biegnij za mną, chodź.
Ja mnie gonią.
Dawaj tu.
Ja tu nawet też sprint.
Dawaj tu, udajemy, że tu się chcemy schować i... Chodź, wbiegniemy tu do środka. Dawaj. Ja tu nie byłem nigdy w środku, ale spoko. Ej, tu się respią seekerzy.
Sneakersy?
Sneakersy. Szybko, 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 solid block. Przeszła koło mnie.
On ma fajną miejscówkę.
Przeszli koło mnie. Uff. Nikt nie ogarnia, że tu można być skrzynkami. Naprawdę.
Z Sandem też.
Biją jakieś w ogóle. <laughs> Co? Co mówiłeś? O matko, tyle seekerów. Żadnej... Nie.
No nie płacz teraz, teraz będzie, teraz pewnie pójdziesz na mój kanał, będziesz mi czytał komentarze. <laughs> Tak, <laughs> dobra, lepiej już, żebyś pisał na czacie tutaj.
Okej, to idę na kanał.
No, to, to lepiej, żebyś był na kanale swoim.
Okej, to idę pisać.
Się boję, co ty będziesz pisać.
Ja też.
Myślałem, że to ty napisałeś, bo to ma No przestań!
Cofka Megabuster!
Tak, teraz cofka, no.
Czybek cztery siedem.
O!
To jesteś ty?
Tak. Nie zabiłem!
<laughs>
Ja cię nie zabiłem wtedy. No weź, Patera.
Nie mogę cię otworzyć.
Odejdź stąd.
Nie będą widzieć wcale.
Nie wcale, no odejdź, no proszę cię.
Czekaj, to ja sobie tak stanę. O tak, nie będę teraz widzieć.
Nie idź stąd. Idź stąd. Oni serio, nie, dobra, nie rób tak, nie rób tak, idź stąd.
<laughs>
No idź stąd, Patedan.
No, wszystko będzie dobrze.
Nie będzie, no nie no. Przestań mnie bić.
<laughs> Jak to wygląda?
Ale nikt się wcale, nikt się wcale nie skapł.
<laughs> Masz czterdzieści sekund.
Nikt się, i pewnie mnie zabije pięć sekund przed końcem, weź, nie zabiłem cię.
No ja ich będę klepał, spokojnie. To jest ten, co mnie zabił. Prewilny czy jakiś tak.
<laughs> Pernikle? Pi-, piernikle?
Pierdziałeś się?
Pernile. Pernille.
Otworzyłem piec.
Serio? A skrzynki się nie da, nie?
Gdzie ty zorałeś? Idę ci klepać za karę.
Nie!
Co za... Ej, on ma takiego skina jak ty.
Co? Kto? Skilla?
Miner Flipper robię S S A.
Dobra, jest, dobra, jedna runda wygrana, okej, dobra, więc to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobało, trzymajcie się, no i cześć.
Cześć.